Lubelskim Urzędem Wojewódzkim. Spotkali się z przedstawicielami rządu. To jednak początek rozmów. O co walczą polscy rolnicy? O tym w materiale Aleksandra Brudzińskiego.
Na mapie rolniczych protestów ponad czterdzieści lokalizacji w całej Polsce. Lubelscy producenci żywności zdecydowali się solidaryzować z tymi, którzy dziś także strajkują w województwie zachodniopomorskim i chcą dać jasny sygnał rządowej stronie wobec ich problemów. A mówią między innymi o napływie ukraińskiego zboża do Polski, a także o otwarciu się na kraje z grupy Mercosur. Ich zdaniem ceny żywności spadają, produkcja staje się nieopłacalna, rosną za to koszty kredytów czy nawozów, a także energii. To sygnał ostrzegawczy. Zdaniem rolników polska żywność będzie znikać ze sklepowych półek, bo mimo wysokiej jakości cena tych produktów z polskich pól przestaje być konkurencyjna.
Problemem jest głównie ceny pszenicy. Właśnie nośnikiem w ogóle cen wszystkich jest pszenica. Jeżeli pszenica tanieje, tanieje wszystko, tanieją warzywa, tanieją inne produkty. Pszenica mamy w tej chwili, tutaj panowie będą chyba też uzupełniać, dwanaście chyba milionów ton nadwyżki.
Pobijamy z kolei rekordy w eksporcie. Tylko połowa tego roku to eksport towarów rolno-spożywczych na ponad trzydzieści siedem miliardów siedemset milionów euro. Dotychczasowe propozycje są zdaniem rolników kroplą w morzu potrzeb.
Mówimy, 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 a efektów naprawdę jest mało. Te rozwiązania, które proponuje się, proponuje się też dwuprocentowy kredyt na piętnaście lat, bardzo ładnie, tylko się podaje ten kredyt bankrutom tak naprawdę, rolnikom, którzy są już niewypłacalni.
Warzywa stały się nikomu niepotrzebne, mówi się o nadprodukcji, a ja znam, <clears throat> drodzy Państwo, masę ludzi, gdzie kontrakty w ogóle nie zostały zrealizowane. No i tutaj też jest naszym dużym problemem to, że można z rolnikami podpisać kontrakt, jeżeli rolnik nie dostarczy, bo udałoby mu się sprzedać atrakcyjnie, a jeżeli podpisał kontrakt, to są kary, a jeżeli się nie realizuje kontraktu ze strony firmy, która ową żywność, owy, <clears throat> owy towar, produkt zamówiła u danego rolnika, tak naprawdę nic się nie dzieje, jest to bezkarne.
Poinformowaliśmy o tych wszystkich narzędziach wsparcia, które są, o tych blisko pół miliarda, które jest zarezerwowane dla poszkodowanych gospodarstw z powodu anomaliów pogodowych. Informowaliśmy oczywiście o kredytach nisko oprocentowanych czy o zaliczkach wypłaty dopłat bezpośrednich, na które jest zarezerwowane osiem i dwa miliarda złotych, z czego już skorzystało ponad milion sto tysięcy rolników.
Podczas spotkania poruszono także tematy związane z chorobami, które dotykają polskie hodowle. Na ręce wojewody przekazali postulaty, mają trafić do resortu rolnictwa. Obie strony widzą jednak potrzebę zmian. Widoczną zmianą ma być już między innymi propozycja kontyngentów taryfowych na produkty rolne z Ukrainy.
Podtrzymanie zakazu importu tych produktów, na które jest zakaz do tej pory, ale to, co najważniejsze i o czym również Przekonałem naszych przedstawicieli środowisk rolniczych, jest fakt, że Ukraińcy również będą musieli dostosowywać się do naszych standardów, standardów Unii Europejskiej.
Jeszcze w tym roku w Hrubieszowie ze środowiskiem rolników z województwa lubelskiego zostanie zorganizowane spotkanie. Mają wziąć w nim udział wojewodowie oraz przedstawiciele resortu rolnictwa. Aleksander Brudziński, Panorama Lubelska.